Wiecie, że kobiety poświęcają aż 5 godzin dziennie na wszystkie obowiązki domowe? Pranie, sprzątanie, gotowanie, prasowanie. Dlatego ja bardzo sobie cenię takie przepisy na potrawy, które przygotuję naprawdę szybko, a najlepiej na 2 dni. Dziś chcę Wam pokazać nasz ulubiony ostatnio przepis na kolację. Będą to ślimaczki z ciasta francuskiego. Przygotowanie zajmie Wam 5 minut, pieczenie kolejny kwadrans. Jeden podstawowy składnik, resztę możecie modyfikować pod upodobania Waszych dzieciaków. Także spróbujcie dzisiaj i dajcie nam znać, czy smakowało. Jeden podstawowy składnik, ciasto francuskie. Ja dzisiaj do naszych ślimaczków użyję jeszcze potarkowanej wędliny, sera, kukurydzy i passaty pomidorowej z ziołami. Oregano, bazylia, troszeczkę pieprzu cayenne, sól i pieprz. Samo przygotowanie naprawdę zajmie Wam 5 minut, pieczenie kolejne 15, także zobaczcie, jak mega szybko się to robi. Wszystkie składniki wylądowały na moim cieście francuskim. Układamy je z brzegu, tak żebyśmy mogli idealnie zwinąć roladę. Przygotujcie sobie blachę z piekarnika, wyłóżcie ją po prostu papierem do pieczenia. Teraz kroimy naszą roladę w 3 cm kawałeczki i układamy to na blaszce. Piekarnik nagrzewamy do 180 stopni. Gdy będzie już gotowy, wkładamy nasze ślimaczki. Pieczemy około 15 minut, w zależności od piekarnika. Ostatnie 2-3 minuty włączamy pieczenie od dołu, tak żeby wszystko fajnie się zapiekło. Ślimaczki będą gotowe, gdy ciasto francuskie się zarumieni i upiecze, a ser w środku się idealnie roztopi.
Uwielbiam takie szybkie dania. W 15 minut zrobiłam obiad na jutro, wstawiłam pranie i odkurzyłam całe mieszkanie. Także polecam Wam robić takie przepisy, które naprawdę nie zajmą Wam dużo czasu. Ten czas zaoszczędzony będziecie mogli poświęcić albo na inne obowiązki, albo na przyjemności.